Yo, siemanko, z tej strony Kapix, witam was na moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy trzecią przygodę z Super Mario Run. Dokładnie, moi drodzy, jeśli chcecie więcej Super Mario Run, to zostawcie kciuka w górę i subika z dzwoneczkiem. No i lecimy. Nie wytrzyma z tym dźwiękiem też. No, w poprzednim odcinku tak było, że tutaj byliśmy w cave'ach i przed odcinkiem tam jeszcze, gdy nie nagrywałem wczoraj, to trochę... Dobra. A nie chcę. Lepiej. Dobra, no i ostatnio byliśmy tu. Więc teraz... Co to jest? Co to ma być? Skąd mam wiedzieć? Ja nie jestem takim mądralu. O, Mario. <laughs> Jakie fajne. Uuu. Szyb, szyb. Kurde, już myślałem, że ja spadnę. E, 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 e. Muszę powtórzyć to. Nie, serio. Ja chyba, ja wiem, co musi być. Musi chyba tutaj, o, podejść. Ja. O! Gdzie może być kolejny? Nie! <laughs> Nie. Retry. Jeszcze raz. Nie może tak być, nie mogę przegrać. Uuu. Uuu, monetki. Uff. Ja już myślałem, że już... Uuu. Punkciki. Idealnie. Bo myślałem, że będzie... Nie. <laughs> Ja już wiem, gdzie to jest. To jest na dole. Wow. Nie wiedziałem, że tak reaguje. Dobra. Teraz najważniejsze jest tylko wygrana. Tak! No, można powiedzieć, że ten odcinek był krótki. No, można tak powiedzieć. Bo tylko to trwa dwie minuty, więc króciutko. O! Komplet. Best. Next. To teraz? Nie wiem.
Utworzyło mi się. Mogę? Widzowie, dzisiaj oto jest to. Koniec pierwszego świata. Teraz <laughs> będą emocje, bo jesteśmy w zamku. No co jest? No co? Cofaj się. Ale fajnie, że takie coś wymyślono. No. Fajnie. Właśnie się cofa. Tak. Teraz gdzie iść tam? Nie. Dobra, niech ja zginę. Dobra. Po trupek. Nie. Czy jest Bowsera? Na stówę już go czuję. Ym... Myślałem, że tak będzie. Retry. No, byliśmy w chmurach tych ostatecznym wojnie. Nie wiem, dlaczego to nazwałem wojna, ale może być. Czyli dobra, trzeba sobie zapamiętać, gdzie były te końce. Dobra, tam. Teraz tam na dole były. Bo nie mogę sobie zapomnieć. Gdzie... O, jest. No i piękny kącik. Teraz gdzie kolejny koniec może być? Tak, na górze. O. Nie. Jestem. Tam był. On tam był. Tak! Nie. Trzeba to zrobić tak, żeby... A tam na górze był. Mówiłem, że tam na górze był. Dobra, ale najważniejsze jest to, że mamy trzy. Uff, nie dorwał nas. Dobra. Czuję go. Przecież to było możliwe, że on tutaj jest. Jak go zwalić z mostu? Ała.
Bardzo to było łatwe jako walka. <laughs> Zamienił się w grzyba. Kapix number one! Tak powinieneś mówić. Peach! Ratuję cię z tego kurde wielkiego... No, Bowser, no co ty jeszcze wykombinowałeś? Bowser uciekł. Zabrał Peach. Wszystko stracone. Mario biegnie. Maluteńki. Uuu! Coś tutaj się pojawiło. Mm, pojawił się ten trup. To. Ciekawie. No i to. Co? Aha. Dobra, rozumiem. Ja muszę zdobyć te wszystkie coinsy, żebym przeszedł. Dobra. Hop. No trochę już znam drogę. Trasę. Czyli dobra, czyli trzeba jeszcze roz... Uuu, bardzo dużo sekund. Nie wiem, czy poprzednio... O, tak miałem. O, właśnie tak. Teraz chodzę. O! Pięknie, Marian. Teraz kolejny coins na górze, bo tak pamiętam. Teraz na górze on. Uuu, ciekawie. Dobra, teraz kolejny coins, o tam. No, już kolejny coin. Przepraszam na chwilę, pauza. Dajcie. No i tutaj już powtarzam. Jestem mały? Nie mogę zmarnować bańki. Nie! Nie poddam się. Nie poddam się tak Bowserowi. Pauza i za chwilę za... No witajcie tutaj w kon... No. To będzie trudne. Dobra. Dobra, teraz trzeba wyczuć. trzy, dwa, jeden. Dobra, kiedy skoczę? Nie. Trzeba... <gasps> Ominąłem. Tak. Oh yeah, oh yeah. Mario wygrał, Bowser przegrał. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Kapix number one. Kolejny raz, yeah. Dobra, teraz... Uuu, skrzynia. A w niej? <gasps> Bogactwo! Wcześniej tego nie było. Może jak to zdobyłem? Aha, bo zdobyłem perfekta. Komplet.
Ciekawie. Odblokowałem drugi świat, czy nie? Trzeba zdobyć to tu. Ym, Widzowie, widzimy w kolejnym odcinku, gdy odblokuję no tam ducha. No to trzymajcie się, no i cześć.